Rozdział 3. Ostatnie nauki Jezusa w świątyni. Raniutko poszedł Jezus z uczniami do Jerozolimy. Przeprawiwszy się przez potok Cedron, skierował się pod mury miejskie na południe i wszedł do miasta małą furtką. U stóp góry Syjon przeszedł murowany most rzucony nad głęboką przepaścią. Przeszedł następnie długi, sklepiony chodnik, oświetlony nieco z góry. Dostał się od południa na dziedziniec niewiast. Tu, zwróciwszy się na wschód, przeszedł przez drzwi, w których stawiano zhańbione niewiasty, i przez przedsionek ofiarny przybył na miejsce nauczania. Faryzeusze podczas nauki Jezusa nieraz kazali zamykać wszystkie wejścia, ale drzwi wymienione wyżej pozostawiali otwarte, mówiąc: drzwi grzeszników niech zawsze stoją dla nich otworem. Dzisiejsza nauka Jezusa zawierała przedziwne, głębokie myśli. Mówił o połączeniu i rozdzieleniu, używając przy tym jako porównania ognia i wody, które się gaszą i nawzajem sobie sprzeciwiają. Jeśli woda nie przezwycięży ognia, to płomień wybucha przez to tym gwałtowniej i z większą dzikością. Mówił dalej o prześladowaniu i męczeństwie, podając jako porównanie, że woda jest męczarnią ognia. Przez ogień rozumiał tych uczniów, którzy pozostaną mu wierni. Przez wodę zaś miał na myśli tych, którzy odpadną od niego w głębokość grzechu. Inny znów przykład przytoczył im, jak to woda zmieszana z mlekiem łączy się z nim w ścisłą, nierozdzielną całość, napomykając przy tym, jak pożywne jest mleko i jak łagodny ma smak. Miał tu znów na myśli swą łączność z uczniami. Wreszcie, gdy uczniowie zagadnęli go, czy przyjaciele i małżonkowie odnajdą się po śmierci, zaczął mówić o spójności małżeńskiej. Dwojaka jest, mówił. Łączność w małżeństwie. Najpierw łączność ciała i krwi, którą rozrywa śmierć. I tacy małżonkowie nie odnajdą się na drugim świecie. Lecz powinien istnieć między małżonkami węzeł duchowy, bo ten łączy ich niezerwalnie i w tym, i w przyszłym życiu. Niech więc o to się nie trwożą, czy odnajdą się tam z osobna, czy razem. Jeśli to było małżeństwo ducha, to odnajdą się potem w jednym ciele. Wspomniał przy tym Jezus o oblubieńcu, dla którego Kościół jest oblubienicą ciała i ducha. Pouczał ich, by nie lękali się męczarni ciała, bo straszniejsze są męczarnie duszy.
Apostołowie i uczniowie nie wszystko rozumieli z tej nauki. Więc Jezus kazał im to, czego nie rozumieją, zaraz zapisywać. Widziałem też, iż Jan, Jakub Młodszy i jeszcze jeden wyjęli małe zwoje z kieszeni na piersiach, rozłożyli je na deseczkach opartych z przodu o poręcz i od czasu do czasu notowali sobie ważniejsze rzeczy. Do pisania używali farby przechowywanej w naczyniu podobnym do rogu. Czynili to tylko z początku nauki. W dalszej nauce wspomniał Jezus o połączeniu się z nimi w ostatniej wieczerzy, której to łączność nic rozerwać nie zdoła. Zalecał także apostołom doskonałe umartwianie się, a to w ten sposób, że zapytywał ich kolejno. Czy będziecie mogli spełnić to i owo zarazem? Chodziło o ofiarę, która musi zostać złożona, a ostatecznym wynikiem był znowu obowiązek umartwiania się zupełnego. Jako przykład wskazał im Abrahama i innych patriarchów, którzy przed każdą ofiarą tak długo się umartwiali i oczyszczali. Mówiąc o chrzcie i innych sakramentach, Jezus tak pouczał apostołów. Ześlę wam wkrótce Ducha Świętego, który przez chrzest uczyni wszystkich dziećmi odkupienia. Po mojej śmierci chrzcijcie przy sadzawce Betseda wszystkich, którzy przyjdą z żądaniem chrztu. Gdyby za dużo ochotników stawiło się jednocześnie, to wkładajcie im kolejno dwóm naraz ręce na ramiona i chrzcijcie ich, polewając strumieniem wody z pompy lub sikawki. Jak dotychczas anioł, tak teraz Duch Święty zstąpi na ochrzczonych, gdy tylko przeleje się krew moja. Stanie się tak, choćbyście nawet wy nie otrzymali jeszcze Ducha Świętego. Piotr, ustanowiony przez samego Jezusa jako pierwszy między apostołami, zapytał go teraz, czy zawsze mają tak postępować, czy też wpierw badać i pouczać ludzi. Tak jest, odrzekł Jezus, bo ludzie znużeni są już czekaniem na święto i usychają z pragnienia. Zresztą, gdy zstąpi Duch Święty, w ten czas zawsze będziecie wiedzieli, jak postąpić. Szczegółowo rozmawiał Jezus z Piotrem o pokucie i rozgrzeszeniu. Wszystkim zaś mówił o końcu świata i o znakach, które go poprzedzą. Wspominał przy tym, że jeden człowiek z natchnienia Ducha Świętego będzie miał o tym widzenie. Miał tu na myśli objawienie świętego Jana, a nawet podobnie jak on opisywał te znaki. Mówił, że zjawi się naznaczony na czole i źródło żywej wody, która spłynie z gór Kalwarii, będzie przy końcu świata zupełnie jakby zatrute, a wszystka woda niezepsuta zbierze się w dolinie Jozafata. Zdaje mi się, że Jezus powiedział także tak. Woda wszystka musi się znowu stać wodą chrztu.
Faryzeusze nie byli obecni w czasie całej tej nauki. Wieczorem poszedł Jezus do Betanii, do Łazarza. Cały następny dzień Jezus znowu nauczał bez przeszkody w świątyni. Mówił o prawdzie i spełnieniu się nauki. Chcę, mówił, wypełnić teraz wszystko. Nie dosyć jest wierzyć, trzeba także wiarę wypełniać. Wy wszyscy, a nawet faryzeusze, nie możecie mi zarzucić, żem nauczał coś niesłusznie przeciw prawu. Teraz chcę tę prawdę, której nauczałem, dopełnić przez odejście do Ojca. Zanim jednak odejdę, pozostawię wam wszystko, co mam. Majątku i złota nie mam, ale pozostawię wam w spuściźnie moją moc i siłę. Chcę, aż po koniec dni związać łączność z wami, jeszcze ściślejszą niż dotychczasowa. Chcę was wszystkich razem złączyć w członki jednego ciała. Piotr, słysząc, ile to jeszcze rzeczy ma Jezus spełnić, powziął nadzieję, że nie opuści ich tak prędko i nawet rzekł: Panie, jeśli to wszystko zechcesz spełnić, to musisz pozostać z nami do końca świata. Dalej omawiał Jezus z apostołami istotę i skuteczność Wieczerzy Pańskiej. Jednak nazwy tej nie wymienił ani razu. Rzekł im także, że ostatnią tę paschę obchodzić będzie z nimi. Na pytanie Piotra, gdzie będzie spożywał z nimi paschę, odrzekł, że oznajmi to w swoim czasie i dodał jeszcze raz wyraźnie, że potem już odejdzie do Ojca swego. Na to Piotr zapytał znowu, czy weźmie tam ze sobą matkę swą, tak przez wszystkich czczoną i miłowaną. Jezus odpowiedział, że matka jego pozostanie jeszcze z nim pewien czas. Wymienił nawet liczbę lat, ale pamiętam tylko cyfrę 5. Zdaje mi się, że było to 15. Mówiąc o mocy i skuteczności Wieczerzy Pańskiej, wspomniał Jezus o Noem, który upił się winem, i znowu o tym, że naród izraelski zbrzydził sobie chleb niebiański, który trzeba przyprawiać umartwianiem jak goryczą piołunu. Teraz odchodząc do Ojca, przysposobi im chleb żywota. Nie jest bowiem jeszcze upieczony ani przygotowany. Kończąc wreszcie swą naukę, tak mówił Jezus. Tak długo nauczałem prawdy i wpajałem ją w was, ale wy zawsze wątpiliście i wątpicie jeszcze. Czuję, że cielesne me istnienie na nic się wam więcej nie przyda. Oddam więc wam wszystko, co mam, a zatrzymam tylko tyle, by móc okryć nagość mego ciała. Apostołowie nie rozumieli tych słów. Mniemali co najwyżej, że Jezus umrze lub gdzieś zniknie. To też, gdy ostatnio mówił o prześladowaniu go ze strony Żydów, radził mu Piotr, by jak po wskrzeszeniu Łazarza, tak i teraz ukrył się gdzieś na pewien czas lub na zawsze, a oni chętnie pójdą za nim wszędzie, choćby na koniec świata.
Wychodząc wieczorem ze świątyni, żegnał się Jezus z jej murami, oznajmiając, że już nigdy w tym ciele nie przestąpi jej progów. Cała ta scena i słowa Jezusa były tak smutne i wzruszające, że wszyscy apostołowie i uczniowie rzucili się na ziemię, jęcząc głośno i zalewając się rzewnymi łzami. I oczy Jezusa zwilżyły się od łez. Tylko Judasz nie płakał, za to serce jego nurtowała trwoga i niepokój, jak w ogóle ostatnimi czasy. Ani wczoraj, ani dziś nie wspomniał Jezus o nim najmniejszym słówkiem. Na dziedzińcu pogan czekało już na Jezusa wielu z nich. Nie uszedł ich uwadze smutek i płacz apostołów. Otoczyli zaraz Jezusa, pragnąc z nim pomówić. Lecz Jezus rzekł im, że nie ma teraz na to czasu i polecił im zwrócić się później do apostołów i uczniów, bo im dał wszelką władzę. Zaraz wyszedł z miasta drogą, którą wjeżdżał tutaj w niedzielę palmową. Po drodze smutnymi i poważnymi słowami wyrażał swe pożegnanie ze świątynią. Zatrzymał się jeszcze w gospodzie u stóp Góry Oliwnej, a dopiero gdy ściemniło się zupełnie, poszedł do Betanii. Tu nauczał przy wieczerzy w domu Łazarza. Do stołu usługiwały niewiasty, mniej już odosobniając się od mężczyzn. Na następny wieczór zamówił Jezus sutą ucztę w gospodzie Szymona. Tego dnia w Jerozolimie było cicho i spokojnie. Faryzeusze, zaniechawszy pójścia do świątyni, zebrali się na walną naradę, stroskani bardzo, że Judasz nie pojawił się więcej u nich. Z drugiej znowu strony smutek panował między życzliwymi Jezusowi mieszkańcami Jerozolimy, gdy się dowiedzieli o słowach i przepowiedniach Jezusa. Szczególnie strapieni byli Nikodem, Józef z Arymatei, synowie Symeona i kilku innych. Ci wyznawcy Chrystusa nie oddzielali się jeszcze od Żydów, wspólnie z nimi żyli i przestrzegali tych samych przepisów. Weronikę widziałam, jak chodziła przygnębiona po swych komnatach, załamując ręce. Zwróciło to nawet uwagę jej męża, który kazał się wytłumaczyć z przyczyny tego smutku. Dom Weroniki stał w obrębie murów miejskich, między świątynią a górą Kalwarii. W przedsionkach domu, gdzie miała się odbyć ostatnia wieczerza, rozgościło się na nocleg 76 uczniów.